No powiedz babci. Oh! Ojej, domku, a co to tak śmierdzi? Pomocy! Pomóż mi, babciu! Spokojnie! Dowiem się, co się dzieje. Ha. Hmm. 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 Nic podejrzanego. Hmm. Zobaczmy w łazience. O, jak czysto! Peruno jej nie zabrudził. Chwileczkę! Gdzie jest peruno? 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 Dlaczego się nie kąpałeś? Bo mam wakację i nie chcę się kąpać. Natychmiast idź do wanny. Peruno, nie ma stąd ucieczki Nie, nie, nie Do wanny aj, aj, aj. Tak nie może być Dzwonią do taty i Lili, aby tu przyszły i mi pomogły domek! Miotełko, wejdź i złap peruno. Spokojnie, dziewczyny, poszukam go. Nie chcę się kąpać. Mój domek! Widzisz, Peruno? Musisz się kąpać. Nie chcę!

Poddajcie się! Nigdy! Bycie czystym jest bardzo ważne! Ha, a może zadzwonimy do pana Monina? Mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. Babciu, co się stało? Potrzebujemy twojej pomocy! Mm -hmm, mm -hmm. Już idę! Ha. A, aj! Co tak śmierdzi? A. Hmm, pokonałem was. <laughs> eee. ha, ha. Dziewczyny, z tymi kombinezonami i odświeżaczami powietrza uda nam się to zrobić. Dalej. Ha, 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 ha. Ha, o nie, co robić? Ha, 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 ha. Na trzy. Raz. Dwa. Trzy. Czas na tarczę z much. A! O, o. o nie! Nie udało nam się! Naprawdę ich pokonałem! Ha, ha, ha. Wróciłem z wakacji i przywiozłem wam prezenty! O. Ha! Co tak śmierdzi? I co tu się stało? Hmm, peruno, podprysznic. He he. Tak mi się Już idę. Ha? Oh. <śmienicza> Nie zapomnijcie o subskrypcji! Tati. Witamy na corocznym wyścigu balonów w niebieskim balonie drużyna Tati i wielkiego maga. <grym> i <górny tato> Tati, co za emocje. Mm -hmm. W żółtym balonie drużyna Lili i Peruno. Hmm, chcesz jeszcze herbaty lili? Tak, proszę, peruno. Mm -hmm. Proszę, proszę. Wygląda na to, że nasza żółta drużyna nie jest wcale zestresowana wyścigiem. To prawda komarze? Tworzą bardzo osobliwą drużynę. Powiedz nam, komarze, kim są uczestnicy czerwonej drużyny? To pan Monin i Missy hm. Świetnie! Dziś jest idealny wiatr, by wygrać wyścig. Missy Fu, możesz nam wyjaśnić, dlaczego pompujesz kółko? W razie, gdyby balon stracił powietrze. Ale kółka ratunkowe są dowody, Missy Fu. <śmienicza> Ojej, wygląda na to, że Misiew miał inny pomysł. <śmienicza> tak jest, babciu. To prawda. Trzy, dwa, jeden. <śmienicza> Tati. Co zrobimy? Oni nas pokonają! Ha? Nie wiem, wielki magu! Hmm? Dlaczego nie lecimy? Hmm. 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 Może ciasteczko! Hmm. Komarze! Wygląda na to, że niebieska drużyna ma kłopoty. Dokładnie, babciu! Zapomnieli rozwiązać liny. Pomogę im! Ah. Tak! <laughs> tak! Ta, ta. Wielki magu, w którą stronę lecimy? Hmm. Czekaj chwilkę, spojrzę na mapę. Oh, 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 oh. Ups! Tati! Ha! Huh? Myślę, że na lewo! <śmiech> <śmiech> uh, uh, uh. Ojej, fu! uratuję cię! Hmm. Ha. A teraz? Hmm, hmm, hmm! Ha. Co to jest, panie Monin? To mój nowy wynalazek! Oh. To mini-robot, który odkurza wszystko, o co go poprosisz! Wow! Huh. Robocie, możesz spróbować wciągnąć te balony, proszę? O! Możesz to zrobić? Balony, balony, odkurzam balony. Balony. Świetnie robocie. Odkurzam, odkurzam, odkurzam. o. -o. A! Drużyna, drużyna na ratunek! ratunek. Ha, ha! Ha! Przywiążcie linę do balonu! Ha! Kiedy Peruno odwróci uwagę pająka, musicie przejść przez linę i dojść do naszego balonu! Świetnie! Świetnie. Zamknij swoje oczka! Sen jest taki fajny! Śnij o przygodach Najlepszych! <laughs> Już zasnął! Dobranoc, Dobranoc pajączku! pajączku. <laughs> pomocy! Peruno! Lili! Pomocy! Żółta drużyna na ratunek! <laughs> Patrz, widzę komarze. Wygląda na to, że drużyna, która wyleciała jako ostatnia, przybyła jako pierwsza. Gratulacje dla Lili i Peruna. Brawo, Brawo Peruno! Nie zapomnijcie udostępnić.